Witam Cię w podcaście Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. W dzisiejszym odcinku Klaudia z tematem Tego wszystkiego jest mi już za dużo. Nie wiem, co mam wybrać. Zapraszam Cię do odsłuchania bądź do obejrzenia dzisiejszego odcinka. To zaczynamy. Dzisiejszy temat wiąże się z kwestią dążenia do czegoś, dążenia do jakichś obranych celów, dążenia do lepszego życia, do lepszej sytuacji finansowej, do tego, żeby więcej posiadać, do tego, żeby może zabezpieczyć rodzinę na przyszłość, żeby żyć godnie i nie móc martwić się o jutro i nie musieć sobie odmawiać różnych rzeczy. Zastanów się teraz przez chwilę i pomyśl sobie, czy teraz w momencie swojego życia tak właśnie masz. Czy może dążysz do czegoś, może obrałeś sobie jakiś cel, czy to w kwestii finansowej, czy to w kwestii rodziny, przyjaciół, może rozwoju osobistego, a może zdrowia, albo w jakiejś innej dziedzinie i pomyśl sobie, jak się w tym obecnie realizujesz. Czy podejmujesz dużo aktywności, czy masz dużo postawionych sobie celów, dużo takiej presji wewnętrznej. Pobądź sobie z tym pytaniem przez chwilę. A w tym czasie chciałabym powiedzieć o takiej kwestii, że w dzisiejszych czasach mamy naprawdę dużo różnych możliwości, dużo różnych aktywności, ale też dużo różnych, różnych sfer życiowych, które są przepełnione różnymi możliwościami. I w każdej sferze swojego życia, czy to w sferze osobistej, w sferze samorozwoju, rodzinnej, towarzyskiej, finansowej, w sferze kariery, w sferze zdrowia, mamy przesyt tego, co możemy dla siebie robić i tego, co możemy robić, żeby było lepiej. I zastanówmy się teraz wspólnie, czy warto jest czasami się zatrzymać i zastanowić się, czy tego wszystkiego może nie jest za dużo, czy może nie powinienem, może nie powinnam zredukować czegoś, co teraz robię, do czego dążę, bo jak się może okazuje, nie wystarcza mi doby na to, żeby wszystkie te cele, wszystkie te dążenia zrealizować. Jest to o tyle ważne, że w dzisiejszym świecie przesyconym różnego rodzaju bodźcami jest niezwykle ważne, żeby mieć taką uważność, co rodzi się w moim ciele, co rodzi się w mojej głowie, na to, że może to, co robię, jest robieniem w nadmiarze. Oczywiście, żeby żyć godnie, żyć dobrze, przepraszam.
Moje gardło się dzisiaj buntuje. To oczywiście jak najbardziej dążmy do czegoś, tak? Róbmy w tym kierunku jakieś aktywności, ale z taką uwagą, kiedy jest ta cienka granica, żeby się zatrzymać, żeby dać sobie jakąś przestrzeń, żeby trochę odetchnąć. Wiem, jak trudny jest wybór tego, co jest w danym momencie dla nas najważniejsze i na co powinniśmy postawić nacisk, a co sobie odpuścić. Szczególnie kiedy okoliczności są bardzo kuszące, bo zewsząd płyną do nas informacje, że jeżeli zrobisz to i tamto, to będziesz taki albo taka, albo dojdziesz do tego czy tamtego, tak? To jest niezwykle kuszące i też niezwykle zgubne, bo nam się chyba wydaje, że w żadnym momencie swojego życia nie będziemy tak bardzo szczęśliwi, jakbyśmy mogli być i nie dotrzemy do takiej pełni, która gdzieś tam czeka na nas zapewne za drzwiami, za kolejnymi drzwiami, a za tymi drzwiami są kolejne, kolejne, kolejne i tak w nieskończoność. Dlatego też takim kluczem do tego, żeby się w porę zatrzymać, jest słuchanie sygnałów ze swojego ciała i słuchanie siebie. Jeżeli na przykład wstajesz rano i nie chce ci się robić czegoś albo czujesz potworne zmęczenie, to pochyl się nad tym, zastanów się, skąd to się wzięło, czy może z nadmiaru obowiązków, z nadmiaru aktywności, czy może po prostu z jakichś innych kwestii, może to są kwestie jakiejś choroby, albo kwestie trybu twojego życia, może kwestia diety, może kwestia ilości bodźców, które do ciebie docierają. Ale jeżeli dostajesz taki sygnał z ciała albo jeżeli mówi do ciebie twój głos wewnętrzny, coś tu jest nie tak, chyba trzeba się temu przyjrzeć, to posłuchaj go, poświęć sobie temu chwilę i zastanów się nad tym, dlaczego tak jest. Dlaczego to ciało, dlaczego to twoje wnętrze mówi do ciebie, przemawia na różne sposoby i próbuje gdzieś tam się dobić, żebyś się zatrzymał, żebyś się zatrzymała, zastanowiła na chwilę nad tym, co dzieje się w twoim życiu. Moim zdaniem niezwykle ważny jest tutaj też minimalizm i kwestia wyborów. I może to nie być przyjemne i może to rodzić taką frustrację, dlaczego ja mam z czegoś zrezygnować? Przecież już mój cel jest tak blisko. Nieważne, że nie wyrabiam, nieważne, że cierpi na tym moje zdrowie, nie wiem, moja rodzina, moje relacje, zaniedbuję swój sen, zaniedbuję aktywność fizyczną, zaniedbuję odpoczynek przede wszystkim i nic nie robienie, które jest bardzo zdrowe, to myślę, że naprawdę to jest taki duży sygnał, żeby się zatrzymać i zminimalizować to, co robisz, albo zastanowić się, co wybrać, co jest priorytetem w tej chwili, a co można odłożyć na później. A może okaże się, że niektóre aktywności, które do tej pory wykonujesz i ta lista rzeczy do zrobienia, ta checklista może zostać obcięta o pół, a może nawet o 3/4. Tylko jeżeli tego nie zobaczysz, jeżeli na przykład sobie nie wypiszesz tych aktywności i tego, co robisz, albo nie przyjrzysz się temu w jakiś inny sposób, to nie będziesz wiedzieć, co jest tak naprawdę ważne, a co jest może mniej ważne albo wręcz niepotrzebne. I tak na przykład to zdanie, którym zaczęłam, tego jest mi już za dużo. Często mówiłam albo mówię, tego jest mi już za dużo, tego wszystkiego jest mi już za dużo. I to jest wtedy taki sygnał, taka informacja zwrotna, że warto jednak się zatrzymać, przyjrzeć się czemuś, odetchnąć, odpocząć, właśnie zrobić sobie ten wgląd w swoją checklistę i zobaczyć, co mogę wyeliminować, co mogę ewentualnie odłożyć na kiedy indziej, z czego w ogóle zrezygnować. I jeżeli w tobie pojawia się takie stwierdzenie, albo jeżeli naprawdę jest ci ciężko robić tyle rzeczy, które sobie zaplanowałeś, zaplanowałaś, to jest jasny sygnał do tego, żeby się temu przyjrzeć. Wiem, że w dzisiejszym świecie jest naprawdę wiele pokus na różnych polach i zewsząd dostajemy takie sygnały. Powinnaś być dobrą matką, powinnaś być dobrym ojcem, a musisz zrobić to, tamto, siamto i tak dalej, i tak dalej. Żeby schudnąć to, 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 to i tamto, żeby być zdrowym, nie wiem, w ogóle wyjechać gdzieś, odciąć się od świata, od mediów społecznościowych, od wszystkiego i wyjechać na bezludną wyspę. No oczywiście tutaj też ważne jest to, żeby nie brać wszystkiego tak na serio, żeby sobie to filtrować i żeby się zastanawiać, czy aby te wszystkie treści, które do nas docierają, a jest ich naprawdę dużo, czy one są potrzebne, czy one są z tobą zgodne i czy warto wszystko wprowadzać do swojego życia, bo w nadmiarze, jeżeli chcemy zadbać o siebie i chcemy zadbać o swój dobrostan, o poszczególne aspekty naszego życia, tak jak, nie wiem, finanse, relacje, rozwój, zdrowie, dieta i tak dalej, i tak dalej, to może przynieść odwrotny efekt. W którymś odcinku już o tym mówiłam, Że jeżeli chcemy za dużo w kierunku tego, żeby czuć się dobrze i żeby nasze otoczenie też czuło się dobrze, żeby nasz świat był fajny, to może niestety przynieść odwrotny efekt. Czasami warto zastosować tę zasadę minimalizmu i wybrać sobie w każdej ze sfer tego życia jakąś jedną małą albo większą aktywność, którą będzie można oczywiście pogodzić z resztą, którą będzie można też pogodzić z odpoczynkiem, z regeneracją i z takim odpuszczaniem, tak? Wiem, że pewne okresy życia są dosyć trudne, żeby złapać ten balans, chociażby nie wiem, macierzyństwo, nowa praca, jakieś trudne wydarzenia życiowe, trudne sytuacje życiowe typu choroba, śmierć bliskiej osoby. Ja to wszystko rozumiem, bo oczywiście też jestem tego częścią, też u mnie takie sytuacje, takie stany się zdarzały i zdarzają, ale myślę, że warto się wtedy przyjrzeć temu wszystkiemu i nawet jeżeli mamy taką możliwość, to poprosić o pomoc. Naprawdę, słuchaj, nie obawiaj się prosić o pomoc. To nie musi być najbliższa osoba, to nie musi być, nie wiem, mama, tata, partner, mąż, babcia, dziadek. To może być ktoś z zewnątrz. Naprawdę, czasami warto poprosić o pomoc, żeby zadbać o siebie i żeby to zdanie „tego mi jest już za dużo” nie wybrzmiewało tak często. I teraz tak na koniec chciałabym dodać, że wspólnie z Michałem stworzyliśmy dla Ciebie darmowego e-booka, który możesz znaleźć na stronie lekkistan.pl w zakładce darmowy e-book. Jest to e-book 7 sposobów na spokój. Uwolnij się od stresu i chaosu. Zapraszam Cię do pobrania i do zapoznania się z treścią. Są tam też nagrania, czyli praktyka. Dziękuję Ci za dzisiaj. Zapraszam Cię do kolejnych odcinków. Pamiętaj, żeby zasubskrybować, obserwować nasz podcast, po to, żeby być na bieżąco. I cóż, no, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Wszystkiego najlepszego. Cześć.